Teraz wam powiem, że powinniśmy dwudziestego trzeciego dnia znowu rozpocząć. A dlaczego? Bo tutaj y, wiemy, co się wydarzy na końcach dnia. Mamy po prostu atakować, y, w sensie jest atak i musimy uśpić cywila i strażnika i zabić jeszcze cywila, bo strażnika już zabiliśmy i to już będzie zrobione, że tak powiem, więc widzimy się na końcach tych dniach. Tak, więc trzy razy muszę przejść. Jezus Maria. No dobra, to lecimy. O, widzicie, leci cywil. No dobra, no to najpierw uśpimy strażnika może. A uśpimy se tego. Nie jest ten. Jeszcze dwóch se uśpię tak dla pewności. Teraz powinno być... Yy, o właśnie. Zostajecie aresztowani pod zarzutem ataku na urzędnika państwowego. Tak, bo wcześniej był karą jest śmierć. Wasza rodzina będzie przesłuchana na okoliczności zaangażowania w przestępstwo. Służbę na granicy przejmie inspektor zastępczy. No i niech żyje Arstoczka, oczywiście. Tem, tem, ty, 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 ty. Ósme z dwudziestu, dokładnie tak, czyli... Yy, teraz my co zrobiliśmy? Uśpiliśmy strażnika, tak? Tak, uśpiliśmy strażnika, bo miałem trzy strzały. Teraz wystarczy uśpić cywila i jakiegoś cywila też zabić. Wtedy będziemy mieć chyba piąte i szóste, o ile dobrze się nie mylę. No i ostatnie to są te, to już muszę jeszcze przejść to do końca, tokeny nagrać i te sprawy. Dobra, no to widzimy się za chwilę. O to chodzi, ja oczywiście usypiam go i usypiam jakichś randomowych cywili. Ty, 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 o to chodzi właśnie dziś. No i pięknie. Zostajecie aresztowani pod zarzutem zaatakowania niewinnej osoby. Potom od razu zaatakowanie, nawet jej nie zabiłem. Karą są prace przymusowe. Wasza rodzina będzie przesłuchana na okoliczności zaangażowania w przestępstwo. Oczywiście standardowo służbę na granicy przejmie inspektor zastępczy. Niech żyje Arstotzka. Oczywiście Arstoczka niech żyje. Szóste zakończenie. Mamy to, czyli uśpiliśmy cywila, więc zostaje nam go jeszcze tylko zabić. I musimy go po prostu zabić jakichś cywilów i przy okazji go, znaczy go chyba pewnie nie musimy zabijać. Ciekawe, co by się stało, chciałem w ogóle sprawdzić, ale boję się, że nie będzie zakończenia numer pięć. Zostajecie aresztowani pod zarzutem zabójstwa niewinnej osoby. E, kara je, karą jest śmierć. Wasza rodzina będzie przesłuchana na okoliczności zaangażowania w przestępstwo. Służbę na granicy przejmie inspektor zastępczy. Niech żyje Arstoczka. No i proszę państwa, moi mili, moi drodzy, mamy to. Udało się. Piąte zakończenie.
Czyli zostało nam tak naprawdę raz, dwa, trzy, pięć zakończeń. Pięć zakończeń, gdzie tu muszę to prze-, przejadę to oczywiście. I w ostatnim dniu muszę po prostu porobić tak durne rzeczy. Jeszcze muszę tak, zrobić większość zadań, czyli to już wykonam. I muszę nie dopuścić do ataku, do wybuchu bomby. Nic nie robię, udaję, że strzelam i zabijam agresora, który chce mnie zabić, więc... E, no i oczywiście, no ale powiecie, przecież to jest, są cztery tylko zakończenia. No dokładnie tak, to są tylko cztery zakończenia. A dlaczego? Ponieważ, iż gdyż ostatnie zakończenie, czyli dwudzieste, dowiemy się w dwudziestym, w dwudziestym sezonie, w drugim sezonie Papers, Please. A ja ten odcinek chyba podzielę na dwa odcinki bonusowe, bo coś czuję, że długo tego wyjdzie, ale ja teraz będę przy okazji leciał kolejny znowu dwudziesty trzeci dzień i przy okazji nagram wam, jak się zdobywa token jeden. Widzimy się znowu w dwudziestym trzecim dniu. No, super. Dobra, jak widzicie, tym razem nie jesteśmy na końcu od, y, dnia dwudziestego trzeciego, a otóż dlatego, że żeby zdobyć chyba token Republii, tak, dokładnie, token Republii, to musimy zrobić tak. Dać o zegarek oczywiście temu typowi, któremu wcześniej zabraliśmy ten zegarek, dał nam na przechowanie i on teraz krzyczy: halo, tu jest nowa rysa, bla bla bla, oddajcie mi moje pieniądze. Oddajemy mu jego pieniądze. O, naprawdę jesteście uczciwi. Wiecie, nie mogę tego przyjąć. Tak naprawdę rysa była wcześniej. Proszę, o, i dostajemy hajs. Ale chwila, moment, bo, bo on powinien mi dać teraz właśnie w tym momencie token. Dziękuję wam. Chyba nie wszyscy w tym kraju są tacy źli, no i proszę bardzo, mamy Republia token. O to mi właśnie chodziło, więc... No. Lecimy do kolejnych dni. Moi kochani, nagrywania dzień drugi tak naprawdę i jesteśmy w momencie, gdzie właśnie przyszedł Wec. I tutaj, jeśli pamiętacie, musimy konfiskować mu paszport i go przepuścić. Jeśli go w ten sposób przepuścimy, dostaniemy oczywiście tam y, upomnienie, <clears throat> że poszukiwanego przestępcę, ale teraz czekamy sobie na ziomeczka, który przyjdzie od tego, tej córki, nie? Więc no, widzimy się za chwilkę. Przyszedł gościu, mm, który właśnie od tego, od córki oczywiście, wiemy, wiemy, dajemy mu jego paszport. Mm. Znam to miasto. Łatwo go będzie odnaleźć. Przepuśćcie mnie. Spoko. Idź, proszę bardzo. Dziękuję wam. Teraz oddajcie mi proszę zdjęcie mojej córki. Pokażę mu je, gdy będzie zdychał. No, nieźle. A to nie jest przypadkiem takie karalne czy coś? Przeczytaj jutro gazetę. Okej. No i widzicie United Federation token i mamy wszystkie tokeny, moi drodzy, udało się. Więc ja się strasznie cieszę i teraz przechodzimy do końca dnia.
następnym albo pod koniec, bo zobaczymy, czy cokolwiek tam będzie. Wiecie, o co chodzi. Mamy już ostatnią osobę, którą teraz sprawdzamy i ja po prostu chcę... Co ja chcę? Ja chcę sprawdzić, czy jak zakończę ten dzień, to wszystko... No co? Czy będzie jakieś, nie wiem, jakaś stawka, czy coś? <clears throat> Nie mam pojęcia, ale zaraz się tego przekonamy. <clears throat> Coś mnie gardło drapie. Jak widzicie, wszystkie tokeny są. Wygląda to, że wasz syn choruje i potrzebuje leków. Teraz możecie na własną rękę uciec z Obristanu, ale nie, nie uciekamy z Obristanu. Dobrze wiecie, ale jak patrzcie, nic tu się nie zmienia tak naprawdę. Idziemy spać. Simon West znaleziony martwy. Identyfikacja utrudniona. Jatka w Genistorze. Przyszłość przejścia granicznego niepewna. No dobra, moi drodzy, i teraz widzimy się tak naprawdę cztery razy pod koniec tego dnia, więc ja go będę musiał cztery razy przejść, no ale już to nie jest jakieś super trudno. Ale nic nie dostaję za te to. Serio? Ministerstwo Przepustości zaangażowane w rozmowy dotyczące przejścia granicznego. Krestin, w oczekiwaniu na decyzję wykonujcie swoje obowiązki. Wasza kontrola wyznaczona jest na poranek, nie opuszczcie bla, bla, w dalszym ciągu konfiskujcie tak. D. I... Czyli... Dobra, no to widzimy się na koniec dnia. Słuchajcie, przyszedł do mnie Ezik teraz, bo chyba wcześniej tego nie było. Posterunek w Restin nie przetrwa długo. Dziś burzymy mur. Będziemy, będziecie bezpieczni. Nie strzelać. Zakon Gwiezdny Ezika. Nie to. Chciałem kliknąć. No serio. Chciałem to kliknąć. Oddać. Więc, ale ja od razu mówię, że muszę wykonać tak. Muszę nie strzelać, muszę zastrzelić, muszę nie dopuścić. Yy, to zobaczę tak naprawdę. Yy, znaczy na początku zabijam jednego agresora, który będzie chciał mnie zabić, więc to wiecie o co chodzi. O co chodzi. No, to widzimy się jeszcze raz. Mówiłem za chwilę. No i jesteśmy w punkcie, do którego mieliśmy dojść. Ja na razie nie mogę nic zrobić. Jeśli dobrze to widzicie. Ale jak już mówiłem, go próbuję, tylko go zabijamy, bo to jest jedno z zakończeń. On tam podsadza chyba bombę. Dobrze pamiętam. No właśnie, bombę. I wszyscy biegną jak cudownie, jak pięknie. Tup, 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 tup. No i widzicie. Dzień pracy został skrócony z powodu ataku terrorystycznego. Wśród paniki w pracy ruszyliście do domu, żeby sprawdzić, co z rodziną. Data waszej kontroli została wyznaczona na jutrzejszy poranek. Teraz możecie z własną rękę uciec do Obristanu, ale jednak powinno być tak, jak sądzę, czyli... O właśnie, granica została przerwana.
To wielki dzień dla zakonu Gwiazdy Ezika, lecz zdradziliście nas w ostatniej chwili. Ezik rośnie w siłę, zaś skorumpowani i ch- chciwi słabną. Wasza zdradza oznacza, że odpowiedzieliście, od, opowiedzieliście się po złej stronie. Nie ma y, miejsca dla was i waszej rodziny w szeregach rewolucji. Żegnajcie, inspektorze. Niech żyje nowa Arstotzka. O, tego się nie spodziewałem. Już tu był jakiś taki plot twist. O, to jest piętnaste zakończenie. Olipka. Yy, to wiecie co, bo ja chyba... Mm, no dobra, jak to jest piętnaste zakończenie, to to nie tak jak po mojej myśli było, więc ja będę musiał jeszcze... Yy, no, zresztą wam pokażę, kiedy będę musiał się cofnąć. W sensie pewnie tutaj. Tutaj albo w tym dniu, albo w tym. No to jest obojętne, w którym yy, po prostu gdzie miałem tylko trzy zadania wykonane od Ezika, to pewnie w tym, że muszę zabić agresora po prostu, który próbuje mnie zabić. No, ale tak to jeszcze, jeszcze przejdę tu. Więc, no, widzimy się za chwilę. No dobra, teraz mm, nie dopuścimy w ogóle do tego, żeby zobaczyć, czy to się uda. Ups, trochę kliknąłem, ale ja chcę po prostu nie dopuścić do tego, co tu się właśnie ma wydarzyć. Zaraz sprawdzimy, czy to zmieni cokolwiek, czy nie, czy jak, bo chcę, chciałbym wiedzieć. No ta, wiem, dzień pracy został skończony, ale to nas nie interesuje. Idziemy spać. Witajcie, inspektorze. To będzie jakieś inne zakończenie. Skontrolowaliśmy waszą ostatnią działalność. Wykryto wasz związek z grupą znaną jako Zakon Gwiazdy Ezika. Którzy członkowie grupy zostali aresztowani w Arstotzce. W toku przesłuchań co najmniej jeden z nich przyznał się do otrzymywania waszej pomocy. Oznacza to y, najwyższego, najwyższego stopnia zdradę stanu. Żegnajcie, inspektor. Egzekucja odbędzie się dziś w nocy. Los waszej rodziny jest nieznany. Zakon zniszczono. Sprawiedliwość została przywrócona. Niech żyje Arstotzka. Ktoś wsuwa pod drzwi list do celi. Inspektorze, zdradziliście nas w ostatniej chwili. Ten rozdział dziejów Ezik jest skończony. Nie możemy pom- pomagać waszej rodzinie. By się udało, bo nie pamiętam, żebyśmy mieli list dokładnie tak. Mamy czternaste zakończenie. Tak jak sądziłem. Super, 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 o to chodzi. Dobra, czyli jeszcze raz tu lecimy. Ostatni raz, widzicie, zostało nam dziewiętnaste i piętnaste zakończenie. piętnastego tak naprawdę nie mam pojęcia, zaraz chyba będę musiał sprawdzić, ale wydaje mi się, że muszę przejść tu do tego dnia, powstrzymać agresora i zobaczyć i wysadzić po prostu granicę, więc... A tak to teraz nic nie zrobię, więc widzimy się podczas wysadzania granicy.
No i widzicie, ja tu odstawiłem kluczyki. No i po prostu oglądamy, co się będzie działo teraz. Nie strzelamy, nie robimy nic. Gościu podkłada bombę, ten co robi? Ten se stoi po prostu. No właśnie. Ten se stoi. Tutaj niepotrzebnie go zabiję. No. Tak to, że... U... To jeszcze miało być ten zakończenie, gdzie udaję po prostu, że strzelam, że niby chcę trafić, ale jednak nie trafiam, no i chodzi. Ale dobra. Mamy to. Idziemy spać oczywiście. Member of the Order. Inspektorze, cóż za wspaniały dzień. I znowu mamy tą muzyczkę z true endingu tak naprawdę. Mi się wydaje przynajmniej. Granica została przerwana. Ezik rośnie w siłę, zaś skorumpowani i chciwi słabną. Niesiemy was do lepszego mieszkania. No widzicie. Mam chyba piątkę nawet. Wasza służba inspektora dobiegła końca. Potrzebujemy agentów. O, zostajemy agentem? Przyłączcie się do nas, a razem dokonamy rewolucji. Niech żyje nowa Arstoczka. I tak to jest dokładnie dziewiętnaste zakończenie, czyli dwudzieste, dobrze wiemy gdzie będzie i co. Czyli to też jest drugi true ending, tak mi się wydaje, więc no, nieźle, nieźle. Ta muzyczka jest fajna, podoba mi się. Dobra, wróć, no i ja jeszcze sprawdzę tak do końca, gdzie mam y, zdobyć to trzynaste zakończenie i no, widzimy się już w ostatnim zakończeniu dzisiaj. W końcu to nagrałem przez dwa dni, mój Boże. No dobra. Teraz spróbujemy zabić tylko tego agresora, który będzie chciał, próbował mnie zabić, bo teraz, jak mówiłem, wykonałem trzy zadania tylko, więc Ezik nie przyszedł do mnie. Nie przyszedł, więc ja spróbuję... No bo on najprawdopodobniej idzie mnie zabić, więc ja go zabiję pierwsze, ale pozwolę na wysadzenie granicy, więc... Zobaczymy, czy to coś cokolwiek zmieni, czy nie. Ale on w sumie powinien tu krzyczeć takie za, za co, za zakon Ezika. O, to też mogę otworzyć. Lol. Mogę wybrać broń? Lol. Patrzcie, sobie zmieniam broń, ale dobra, nie o to w tym chodzi. Tylko no właśnie, chodzi o to, jak mówiłem, mamy ten inny dzień, gdzie... O. Mur graniczny w Grecji został zburzony. Zostajecie aresztowani pod zarzutem nieudolnej ochrony placówki. Wasza rodzina zostanie odesłana z powrotem do waszej wsi. Po ponownym otwarciu granicy waszą służbę przejmie inspektor zastępczy. Niech żyje Arstoczka. I moi drodzy, czy to jest trzynaste zakończenie?
Dokładnie tak, to jest trzynaste zakończenie, bo ktoś źle po prostu wytłumaczył, bo przyznam się, ja nie wymyśliłem sam tych zakończeń, w sensie co mam trzeba zrobić, ale no, można było się domyśleć, mi się nie chciało. Jak widzicie, ostatnie zakończenie dwudzieste. No co, jak to się mówi? Widzimy się w drugim sezonie. <laughs> No dokładnie tak. Nie będę tego usuwał, bo po co? Kliknę po prostu nowy i przejdziemy do końca. Więc słuchajcie, moi drodzy, w drugim sezonie, który nie pojawi się jako nowa, kolejna wiodąca seria, mam na planie nagrać taką jedną, co kupiłem, co ostatnio mówiłem w odcinku, ale mam też koncept na to, że nikogo nie przepuszczamy, w sensie zasady są najważniejsze, po prostu nikt nie przechodzi. Będę się starał nie dostać żadnego upomnienia, ale co z tego wyjdzie, nie wiem. Mam nadzieję, że wam się podobały te dwa bonusowe odcinki, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, czy co tam chcecie, a ja się z wami żegnam. Dziękuję wam, trzymajcie się i bye.